Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na naszym kanale Grupa Berski, gdzie dzisiaj zajmiemy się tymi oto właśnie urządzeniami do grzania. No właśnie, są to kominki, można powiedzieć piecyki, kominki automatyczne na pellet. Automatyczne to znaczy co robią? No właśnie, same się rozpalają, same się wygaszają, czyli inaczej mówiąc, same się rozpalają. No może to też złe stwierdzenie, rozpalamy na przykład z pilota lub z przycisku, tak? Nie musimy podkładać jakiegoś drewna, nie musimy rozpalać z zapałkami czy, czy czymś innym jeszcze. Nie, tutaj możemy sobie wcisnąć przycisk start lub z pilota, siedząc wygodnie na kanapie i automatycznie nam te piecyki się rozpalą. Pozwolicie, że będę nazwał je piecykami, można, tak jak powiedziałem, kominkiem, piecykiem, no jak zwał, tak zwał, służą do tego samego. Tak jak już wcześniej powiedziałem, automatyczne na pellet, czyli nie na drewno, de facto na kawałki drewna, tylko już na drewno przetworzone, jakim jest właśnie pellet. Dlaczego takie kominki? Dlatego, aby właśnie była możliwość rozpalania z przycisku, dlatego, aby te piecyki były naprawdę bardzo ekologicznymi urządzeniami, czyli inaczej mówiąc, ich proces spalania jest cały czas kontrolowany przez sterownik, który nie pozwala na jakieś spalanie, które by dawało nam jakiś nadmiar spalin, tak? Więc y, kotły, jak już powiedziałem, że są ekologiczne, czyli jest to oparte jakimiś badaniami. No właśnie, i tutaj każdy jeden z tych piecyków spełnia wymaganie ekodesignu odnośnie takich właśnie piecyków automatycznych na pellet i to wszystko było badane w laboratoriach, tak? Akurat tutaj mamy trzy piecyki, są to piecyki włoskiej firmy. Może zaczniemy od tego, dlaczego akurat trzy tutaj mamy i dlaczego każdy inaczej wygląda. No właśnie. Przede wszystkim taki piecyk montujemy gdzie? Montujemy w pomieszczeniu, tak? W pomieszczeniu montujemy go dla dwóch celów. Niektórzy montują dla ozdoby, niektórzy montują dla funkcjonalności jego, czyli chcemy ogrzać dane pomieszczenie, tak? A kiedy ogrzewamy pomieszczenie, mamy możliwość zamontowania go no, w każdym momencie w naszym, w naszym domu, tak? Czy mamy instalację centralnego ogrzewania, czy nie. Jeśli mamy, to po prostu chcemy dogrzewać sobie nasze mieszkanie lub po prostu w momencie, kiedy mamy no, wczesną wiosnę, późną jesień, gdy jest chłodno, zmienić powietrze w naszym mieszkaniu, no to załączamy taki oto piecyk. Lub jeśli nie mamy w ogóle centralnego ogrzewania, powiedzmy nie stać nas lub nie chcemy wydać nadmiar nasze, naszych pieniędzy, nie chcemy naciągnąć naszego budżetu domowego, to jak najbardziej taki piecyk się sprawdza. Dlaczego się sprawdza? Dlatego, że pod niego nie podłączamy grzejników. Chociaż jest wyjątek, ale to za chwilę o tym wyjątku opowiem. Ale każdy jeden z tych piecyków jest na powietrze, tak? Czyli inaczej mówiąc, rozgrzewamy piecyk, wydmuchuje nam ciepłe czy też gorące powietrze, aby ogrzać nasze pomieszczenie. Czyli działa tak jak klimatyzacja chłodzi, tak ten piecyk grzeje. Tak? Ktoś powie, no klimatyzacja też grzeje. Też można, ale no na podobnej zasadzie, czyli podgrzanego powietrza wydmuchniętego w pomieszczenie, w które chcemy ogrzewać. I teraz o tych kształcie, co, co wcześniej powiedziałem. No mamy różne kształty, tak? Wszystko zależy od modelu i od naszych preferencji, co nam się podoba, tak? Tutaj mamy na przykład piecyk, który jest bryle kwadratu, tak? Przyjemnie wygląda w pomieszczeniu. Oczywiście możemy też kolor sobie obudowy zmienić, tak? Jakie tam mamy dostępne, więc no tutaj możliwości mamy więcej. Patrzymy, ten jest wyższy, ten jest niższy, tamten jest jeszcze innego kształtu. To też zależy od mocy urządzenia. Na przykład tutaj mamy ośmiokilowatowy piecyk, tak? Tutaj ten w środku również o, o bryle prostokąta ma moc sześć kilowatów. Natomiast tutaj ten płaski kominek, ten piecyk płaski, a za to szerszy jest siedmiokilowatowy, czyli różnicę mamy jednego kilowata, tak? Tutaj mamy siedem, sześć i osiem kilowatów. Mamy również palenisko, tak? Palenisko wykonane jest z żeliwa lub ze stali nierdzewnej, żaroodpornej, aby no, wytrzymywało bardzo wysokie temperatury. Pod paleniskiem jest zapalarka, tak? Która nam powoduje właśnie zapłon paliwa. Tutaj, tak jak widać, w każdym jednym mamy syp peletu, aby w momencie, kiedy no, jest potrzeba, dokładało nam tego peletu, abyśmy utrzymywali lub zwiększali no, temperaturę w naszym, w naszym pomieszczeniu. Tak? Szyba jest ze szkła żaroodpornego, więc tutaj nie ma najmniejszego problemu z jego wytrzymałością. Tak? W środku mamy, tak jak powiedziałem, jeżeli jest to piecyk nadmuchowy, mamy wentylator, który wydmuchuje to ciepłe powietrze. Również mamy silnik z podajnikiem, który podaje ze zbiornika do paleniska nasz, nasze paliwo, jakim jest pellet. Jak również mamy wentylator, który tutaj wytwarza nam żar na palenisku, tak? Wdmuchuje powietrze do paleniska. Co jest ciekawe, również Każdy jeden z tych piecyków posiada wentylator wyciągowy. Po co jest wentylator wyciągowy? Po to, aby można było podłączyć go pod, no wiadomo, jakiś komin dymny, który w momencie, gdyby miał zaburzenia jakieś, jeśli chodzi o ciąg, automatycznie no, ten wentylator wyciągowy wymusza nam, jakby to powiedzieć, zrównoważoną pracę i nie powoduje zatrzymania spalin w naszym piecyku. Albo jeszcze możemy zrobić coś innego, jeśli nie mamy w naszym domu lub nie chcemy ustawiać tego piecyka gdzieś blisko naszego komina, możemy spalinę wyprowadzić na zewnątrz, na przykład przez ścianę, tak? I wtedy wystarczy nam stworzenie, jakby to powiedzieć, może nie imitacja, ale stworzenie takiego komina, który będzie no, odrobinę wyciągnięty do góry i to nam wystarczy do tego, aby nam ten piecyk pracował po prostu tak, jak powinien. Więc dzięki temu wentylatorowi wyciągowemu możemy spalinę wyprowadzić na zewnątrz. Oczywiście no, musimy zachować pewne parametry, aby stworzyć taki e, wolnostojący komin, nazwijmy go, ale to jest dużo prostsze niż budować jakiś nie wiadomo ocieplony jaki, jaki, jaki komin. Co jeszcze tutaj mamy? Mamy jeszcze zasys powietrza z zewnątrz. Po co jest to potrzebne? No właśnie, po to, abyśmy nie zużywali już tego ciepła nagrzanego, tylko abyśmy czerpali to powietrze, że tak powiem, zewnętrzne do tego, aby oddać to powietrze do naszego pomieszczenia. Tak samo jest wykonane są na przykład kominki na drewno, tak? Też potrzebują czerpnie powietrza zewnętrznego i tak samo każdy jeden z tych piecyków automatycznych, z tych piecyków pelletowych, tak? Więc z tego zbudowany jest przede wszystkim każdy jeden z tych piecyków, tak? Którego byśmy nie rozkręcili, każdy jeden ma w środku to samo, tak? Różnica jest przede wszystkim no, w wielkości drzwiczek, w wielkości paleniska, tak? Tutaj mamy mniejsze drzwiczki, mamy mniejsze palenisko, nie mówiąc już o tym najmniejszym tutaj, gdzie palenisko jest usytuowane z boku, ze względu na to, że na przykład tego możemy zamontować gdzieś na przykład na jakimś korytarzu i nie, nie blokuje nam przejścia, gdyż jest bardzo płytki, można powiedzieć, tak? Jest szerszy, ale płytki, dzięki temu no, nie zajmuje dużo miejsca w jakichś wąskich pomieszczeniach.
Jeśli chodzi o budowę takiego piecyka, mamy omówioną. Czy to są trwałe urządzenia? Oczywiście. Każde urządzenie, które jest zasilane paliwem, jakim jest drewno, jest trwałym urządzeniem, ponieważ no nie mamy żadnego, nie wytwarza nam się żaden kwas, nie mamy siarki, więc no te urządzenia stają się, nazwijmy to, długowiecznymi urządzeniami, tak? Ponieważ no, temperatura plus do tego dochodzi właśnie no, czyste spalanie powoduje to, że, znaczy nie powoduje jego nadmiernego zużycia. Wspomniałem na początku o tym, że taki piecyk można również podłączyć pod grzejniki. Może nie do końca taki, w takiej samej budowie, ale już z płaszczem wodnym jak najbardziej. Wtedy w takim piecyku mamy wbudowaną pompkę, mamy wbudowane również naczynie przeponowe, tak, regulujące ciśnienie. Mamy wbudowane również przyłącza, które możemy bezpośrednio pod nasze grzejniki podłączyć. Kiedy używamy takiego piecyka z, z takim płaszczem wodnym? Wtedy, kiedy na przykład mieszkamy w jakimś bloku, tak, w jakimś bloku czterorodzinnym, sześciorodzinnym czy jeszcze innym i na przykład nie mamy dostępu do piwnicy czy tam do kotłowni, a chcielibyśmy mieć zamontowane takie centralne ogrzewanie razem z grzejnikami. To wtedy idealnym rozwiązaniem jest właśnie tego typu piecyk na pellet. Podsumowując, dla kogo jest taki automatyczny piecyk na pellet? Praktycznie nie ma limitu lub nie ma zastrzeżeń, do kogo nie może być. W każdym domu sprawdzi się tego typu urządzenie. Jeśli mamy centralne ogrzewanie, a chcemy zmienić powietrze na przykład w chłodniejsze dni, jak najbardziej się to sprawdzi. Jeśli nie mamy w ogóle centralnego ogrzewania, a chcemy grzać wiosną, jesienią czy, czy zimą, jak najbardziej sprawdzi się taki piecyk automatyczny na pellet. Także tutaj nie mamy rozgraniczeń. Jeśli kogoś nie stać lub ktoś nie chce wydawać zbyt dużo pieniędzy, również jak najbardziej taki piecyk na pellet się sprawdza. I teraz pytanie, czy to urządzenie jest awaryjnym urządzeniem? No właśnie, ktoś powie, no reklamujesz, czy to jest dobre urządzenie, czy nie, no i tak powiesz, że jest dobre. Oczywiście, że powiem, że jest dobre. A dlaczego tak powiem? Dlatego, że osobiście użytkuję takie urządzenie już sześć lat. I nic się jeszcze z tym urządzeniem nie, nie wydarzyło, łącznie nawet z zapalarką. Zapalarka sześć lat i ciągle pracuje, tak? Czy pracuje u mnie Cały czas? No nie, wiadomo, mam centralne ogrzewanie, ale powiem Wam, że widok ognia w pomieszczeniu nie zastąpi naprawdę już niczego. Człowiek się wyspokaja, zupełnie przechodzi w inną atmosferę, jest naprawdę wyjątkowo wtedy w naszym domu. Więc każdemu osobiście mogę polecić, nie tylko czytając katalogi, tylko z praktyki. Sprawdzają się, nic się z nimi złego nie dzieje. Oczywiście to jest jak z samochodem, tak? Jak zalejemy go nie, nie tym paliwem, mówiąc kolokwialnie, byle czym, no to nie pojedziemy, tak? I tak samo jest z takimi urządzeniami grzewczymi. Ale jeśli mamy paliwo, jakim jest na przykład pellet A jeden, D I N plus, jak najbardziej to urządzenie daje sobie radę praktycznie w każdych warunkach i w bardzo zimne dni, jak również, tak jak powiedziałem, jeśli chcemy zmienić temperaturę w naszym pomieszczeniu, wiosną czy jesienią również sobie radzi. Naprawdę można powiedzieć, że to urządzenie nie ma minusów. Przepraszam, no może mieć, no musimy zasypać peletem, tak, czyli no musimy wykonać jakąś pracę i po yy, no, pewnym czasie spalania, wszystko zależy od peletu, wyczyścić musimy tutaj naszą, nasze palenisko łącznie z szufladką, którą musimy wyrzucić gdzieś, no możemy nawet do kosza, gdyż to jest biodegradalny yy, popiół, więc no nie ma obowiązku tego wyrzucać do kosza, możemy rozrzucić na trawę. Również w ten sposób można pozbyć się tego pyłu, który tutaj się odłoży. To nie są też jakieś duże obowiązki przy obsłudze tego urządzenia, ale zawsze jakieś są. Jak ktoś lubi zapach drewna, jak ktoś lubi widok ognia, jak ktoś nie boi się delikatnie się ubrudzić, chociaż powiem szczerze, ja osobiście używam na przykład takiego odkurzacza do kominków, który sobie naprawdę świetnie radzi. Wtedy tylko w ciągu tam minuty czyścimy go i to jest nasza cała praca przy takim urządzeniu. Wasza decyzja. Z praktyki mogę powiedzieć, że to są bardzo interesujące urządzenia, które radzą sobie w każdych warunkach. Polecam każdemu i zapraszam odwiedzić proszę naszą stronę w w w kropka berski kropka p l, gdzie dowiecie się więcej szczegółów, czyli inaczej mówiąc wagę tego urządzenia, jego wymiary, moce, kolory. Tego wszystkiego dowiecie się na naszej stronie w w w kropka berski kropka p l. Także zapraszam serdecznie do subskrybowania, do lajkowania. Dzięki temu będziecie mogli zobaczyć nasze nowości, które prezentujemy praktycznie każdego dnia. Zapraszam do oglądania.